Cześć, z tej strony Daniel. Witam w kolejnym odcinku e, pod tytułem Nauka latania. Znajdujemy się w symulatorze AIRMEON, aktualnie na lotnisku Saint Martin. E, mamy sporą, szeroką bazę lotnisk na całym świecie, tak więc serdecznie zapraszamy e, przetestować większość lokacji. E, dzisiaj opowiemy o sterowaniu silnikami tego samolotu. E, Steruje, silnikami sterujemy jednocześnie, utrzymując ten sam ciąg na obu silnikach. Kiedy pchamy manetki do przodu, możecie zauważyć, że zwiększamy tym jednocześnie ciąg. Samolot zaczyna przyspieszać. Kiedy chcemy zwolnić, cofamy manetki do tyłu. Moc naszych silników zaczyna spadać. Mamy też tutaj, w tym panelu mamy również sterowanie tak zwanym ciągiem wstecznym, czyli coś, co jest bardzo pomocne w trakcie, w fazie lądowania. Zobaczcie, możecie zwrócić uwagę, działa to w ten sposób, że pociągamy te cięgna do góry i w tym momencie włączamy tak zwane rewersy, które powodują nam wstępne hamowanie samolotu. To tyle w tym odcinku. Zapraszamy na kolejny. W następnym odcinku przedstawię naszego i mojego drugiego pilota Damiana. Zapraszam serdecznie.